Patrząc na przyrodę, to widzimy osobno. Osobno są drzewa, osobno są zwierzęta, osobno są owady, osobno są mchy, porosty, grzyby. No właśnie wszystko jest osobno. A tak naprawdę jest to wszystko właściwie jeden organizm, w którym nawet tak niepozorne organizmy jak grzyby gdzieś w ściółce, ja nie mówię nawet te, które mają takie piękne kapelusze, ale takie zupełnie te niewidoczne, odgrywają dużą rolę. Na temat właśnie roli tych grzybów w przyrodzie mam przyjemność i zaszczyt rozmawiać z profesorem doktorem habilitowanym Wojciechem Puszem z Uniwersytetu Przyrodniczego we Wrocławiu. Dzień dobry, panie profesorze.
Witam pana, witam państwa serdecznie.
Panie profesorze, pan się zajmuje właśnie tymi bardzo maleńkimi organizmami. To znaczy, ja wiem, że są jeszcze mniejsze bakterie, ale no powiedzmy te takie znajdujące się u podstaw lasu. My tego nie zauważamy, że one odgrywają jakąkolwiek rolę, a zdaje się, że ta rola jest dosyć ważna.
Dokładnie tak. Ja na co dzień zajmuję się wraz z moim zespołem badaniami grzybów mikroskopowych w różnych siedliskach i różnych ekosystemach. Staramy się podchodzić w naszych badaniach do holistycznego patrzenia na przyrodę, gdzie każdy element jest potrzebny, a tak jak pan redaktor mówił, wiele osób patrzy z zewnątrz na te wszystkie elementy, czasem starając się w lepszy lub gorszy sposób łączyć je, ale jednak patrzymy osobno. Natomiast okazuje się, że wbrew pozorom ten świat grzybów mikroskopowych bardzo mocno wpływa na świat zwierząt, roślin, ale także nas, ludzi.
No właśnie, przeczytałem w pana artykule, że na przykład samotne niedźwiedzie to brudasy, tam wszystko jest i pan znalazł najrozmaitszych organizmów i to bardzo szkodliwych, bardzo dużo, a potem jak niedźwiedzica spodziewa się młodych, to ona sobie wyściela tą gawrę tam gałązkami świerka, jakimiś innymi i nagle jest czysto. Aha, czyli ona wie, że dla młodych to potrzebna jest czystość, a starzy to mogą sobie jakoś tam żyć. Panie profesorze, czy jest jakiś wniosek z tego dla nas albo w ogóle dla lasu?
No dokładnie tak. Te wyniki badań nas bardzo mocno zaskoczyły i faktycznie jest tak, jak pan wspomina. No matka, czując, że jest w stanie błogosławionym, czyści gawrę i wyścieła właśnie gałązkami głównie gatunków iglastych, które wydzielają olejki eteryczne.
A i te olejki eteryczne niszczą te grzyby?
No dla nas tak jest, no olejki eteryczne działają w sposób dezynfekujący. Stąd ja czasem na spotkaniach z dziećmi i ich rodzicami radzę, że w momencie początków infekcji powinny chodzić Matki, ojcowie z dziećmi do lasów sosnowych, szczególnie w takich żywicujących w czasie wyższych temperatur nad morzem, gdzie te olejki czuć po prostu w powietrzu. Więc matka natura sama nam pokazuje, w którą stronę powinniśmy iść, gdy coś zaczyna być nie tak.
Ale wie pan, panie profesorze, to mi się od razu skojarzyła taka rzecz. Na pewno pan wie, co to jest pomander. To takie były pojemniczki, bardzo często bardzo kunsztowne, które bogaci ludzie jeszcze w średniowieczu zakładali sobie na szyję, a tam umieszczali różne wonności, między innymi gałkę muszkatołową, goździki i tak dalej, i tak dalej. I w ten sposób chronili się, czy starali się chronić na przykład przed dżumą. Oni twierdzili, że właśnie te zapachy to nie dopuszczają do nich owych szkodliwych drobnoustrojów. No właśnie, oczywiście pewnie to było trochę prawda, a trochę niekoniecznie.
No myślę, że było to oparte na obserwacjach, prawda? Natomiast proszę zobaczyć, że obecnie na rynku możemy dostać bez większych problemów różnego rodzaju dyfuzory, także z olejkami eterycznymi. Sam także w domu stosuję to w momencie, gdy jest okres jesienno-zimowy, w przypadku infekcji moich chłopców i faktycznie to w pewnym stopniu działa. Dlaczego nie skorzystać z czegoś, co nie zaszkodzi, a może pomóc?
Ale wróćmy w takim razie do tych organizmów, które są na przykład w lesie, na łące, w polu. No przecież tamtych drobnych grzybów, takich, których my w ogóle nie widzimy, nie zdajemy sobie z nich sprawy, jest naprawdę sporo.
Dokładnie tak. Tych grzybów powodujących chociażby choroby roślin jest w naszym kraju prawie kilkaset gatunków. I teraz w naszych badaniach bardzo ciekawie i interesujący sposób można sprawdzić, że gdy mamy zbiorowisko roślinne bardziej stabilne, no załóżmy jest to chociażby zbiorowisko puszczańskie, Puszcza Augustowska, Puszcza Białowieska czy łąka taka prawdziwa, zmiennowilgotna, koszona, bo pamiętajmy, że łąki należy kosić, to tych grzybów powodujących choroby roślin zdecydowanie więcej niż na polu uprawnym, ale co ważne, żaden z nich nie dominuje. Grzyby patogeniczne dla roślin troszkę działają jak zwierzę drapieżne wśród populacji zwierzyny chociażby roślinożernej, prawda? Reguluje do pewnego stopnia ową populację na zasadzie selekcji negatywnej, wybierając te osobniki, które są słabsze, starsze, nieprzydatne do dalszego rozwoju tej populacji. Podobnie jest z grzybami patogenicznymi dla roślin. Im więcej monokultur, czy w przypadku zbóż, czy pól kukurydzianych, ale także monokultur związanych z drzewostanami, tym większe jest prawdopodobieństwo, że jednak któryś z patogenów będzie dominował i spowoduje straty ekonomiczne. Bo musimy pamiętać, że przyroda przyrodą, ale także fitopatolog, czyli taka osoba jak ja, pracuje na rzecz gospodarki.
Panie profesorze, to w takim razie, a jakie były najciekawsze patogeny, które pan znalazł w glebie, albo właśnie w lesie, albo gdziekolwiek?
No chyba najciekawszym, i to jest jedno z moich największych osiągnięć zawodowych, jest to, co znalazłem jeszcze w czasach studenckich na kosodrzewinie w Karkonoskim Parku Narodowym. Wówczas zwróciłem moją uwagę żółte charakterystyczne plamki na igłach. Ten temat kontynuowałem dalej podczas już badań naukowych i okazało się, że jest to całkowicie nowy dla nauki gatunek grzybów z rodzaju Lopodermium, znany leśnikom, bo grzyby te powodują tak zwaną osutkę, czyli opadanie igieł chorobotwórcze głównie z roślin z rodzaju pinus, czyli sosna. Udało się nam to potwierdzić, ten nowy gatunek wraz z kolegą z Wielkiej Brytanii i z Czech. I to jest chyba moje największe osiągnięcie, a grzyba nazwaliśmy Lopodermium corconticum na cześć Karkonoszy, gdzie został znaleziony. Ten grzyb nie powoduje tak masowych strat, jakby można było sądzić, mimo że kosodrzewina faktycznie bywa w słabej kondycji, jeśli chodzi o piętro subalpejskie i alpejskie w Karkonoszach, natomiast wskazuje na zmiany, które się na naszych oczach uwidaczniają, bo grzyby mikroskopowe powodujące choroby roślin możemy uznać także za bioindykatory zmian klimatycznych. Coraz częściej izolujemy w naszych badaniach nowe patogeny dla buka, dla jodły, które pojawiają się w naszych granicach, w naszych drzewostanach i teraz pytanie, w którą stronę to pójdzie, to tak naprawdę trudno orzec.
A jaki jest najgroźniejszy patogen, no właśnie naszych lasów albo pól, no coś, czego naprawdę powinniśmy się bać?
No to zdecydowanie grzyby z rodzaju Fusarium. Są to grzyby, które występują wszędzie i atakują każdą roślinę, którą napotkają. Z punktu widzenia nas, konsumentów, jest problemem największym to, że część tych grzybów produkuje rakotwórcze mykotoksyny. My tego nie widzimy. Teoretycznie rzecz biorąc, plony, płody rolne są sprawdzane i kontrolowane, ale jednak znajdowane są mykotoksyny w ziarnie zbóż, w płatkach różnego rodzaju i myślę, że to jest największe zagrożenie dla nas, konsumentów, ale także dla zwierząt skarmianych takim ziarnem. Grzyby z rodzaju Fusarium są trudne w opanowaniu przez rolników, dlatego że pojawiają się formy odporne. Mogę Państwa pocieszyć, że fitopatolodzy tacy pracujący na rzecz rolnictwa robią co tylko mogą, żeby starać się wskazywać rolnikom sposoby ograniczania tych grzybów, ale z roku na rok te grzyby nas zaskakują. Wracając do lasów, grzyby z rodzaju Fusarium stanowią coraz większy problem w szkółkach leśnych, bo przenoszą się z pól uprawnych. Więc myślę, że jeśli by tak prognozował, to najbliższa dekada może być w Polsce i w środkowej Europie pod znakiem grzybów z rodzaju Fusarium, a niestety wiedza na ten temat społeczeństwa jest znikoma.
Ale wspomniał Pan o tym, że te grzyby mogą być również kancerogenne, czyli mogą również u nas wywołać coś bardzo niedobrego. No ale w jaki sposób one mogłyby trafić do naszego organizmu? No w końcu my na ogół, nie wiem, nie liżemy mchu, ani bezpośrednio nie dotykamy gleby.
Tak jak mówiłem, grzyby z rodzaju Fusarium produkują metabolity wtórne, tak zwane mykotoksyny. One znajdują się w jedzeniu, które my spożywamy, czy to w produktach roślinnych, nie ulegają deaktywacji podczas obróbki termicznej, ale także w produkcjach zwierzęcych.
Aha.
Bo jeżeli zwierzę jest karmione tak złej jakości ziarnem czy paszą, to my jedząc różnego rodzaju mięsa, podroby, także mykotoksyny trafiają do nas w taki sposób. Jesteśmy na końcu łańcucha pokarmowego. Trudno się
No to co robić? No to co robić, panie profesorze?
No właśnie, i to jest pytanie, na które my naukowcy, ale także inspekcje, czy Państwowa Inspekcja Ochrony Roślin i Nasiennictwa, czy jakości artykułów spożywczych, czy Inspekcja Weterynaryjna stara się odpowiedzieć. No filtry są na granicach i wiem, że wyrywkowo badane próbki wykazują przekroczenia takich dopuszczalnych stężeń, ale tak naprawdę jest to zagrożenie przeogromne, bo jednak żyjemy w globalnej wiosce i ten materiał roślinny dociera do nas zewsząd, naprawdę z najdalszych zakątków świata, gdzie niekoniecznie zwraca się uwagę na jakość fitosanitarną takich produktów.
Ale wie pan, no, jakość produktów. Panie profesorze, wystarczy pojechać gdzieś za granicę, daleko, no i wtedy na przykład pochodzić po plaży albo po jakimś trawniku, boso, no i wtedy przywozimy sobie, już nie mówię nawet o hotelach, przywozimy sobie jakąś grzybicę, no tam mogą być bardzo różne rzeczy.
A dokładnie tak, no ja nie zajmuję się dermatofitami, ale faktycznie można przynieść wszystko na sobie i w sobie.
Wiem.
No dzięki Bogu mamy jeszcze te systemy odporności, które nas chronią przed grzybami. Natomiast no, musimy zwracać uwagę na to, że jeżeli jesteśmy osłabieni, jeżeli mamy schorzenia przewlekłe albo jesteśmy chociażby na terapii antybiotykowej albo związanej z tak zwaną chemią w leczeniu nowotworów, no to jesteśmy bardziej podatni na infekcje ze strony grzybów zarówno dermatogennych, ale także grzybów, które mogą drogą wziewną dostać się do naszego organizmu. Dlatego ta czystość powietrza mykologiczna, mikrobiologiczna jest tak ważna.
No to jeżeli tak już to rozmawiamy, no to powiedzmy sobie o grzybach, które mogą być w naszej klimatyzacji, zarówno klimatyzacji domowej, biurowej, ale również samochodowej.
No mogą tam być wszystkie grzyby, które są w powietrzu. Nasi studenci z koła naukowego mają co jakiś czas takie badania, gdzie zapraszają mieszkańców Wrocławia na przetestowanie, co jest w klimatyzacji samochodowej i tam naprawdę potrafią być cuda.
A.
Wszystko zależy od tego, jaka jest klimatyzacja, jaka jest wydajność takiego urządzenia, ale także ile czasu nie była, mówiąc potocznie, nabijana, nie mówiąc o filtrach różnego rodzaju. Ale pamiętajmy, żeby jednak nie demonizować grzybów, bo one są także w tym naszym pomieszczeniu, w którym ja tu się dzisiaj znajduję. Ufajmy swojemu zdrowiu, prowadźmy zdrowy tryb życia i wierzmy w to, że te nasze bariery naturalne, które mamy w naszym organizmie, uchronią nas przed grzybami, które są na zewnątrz. Gorzej z dziećmi i osobami chorymi, o których już tutaj mówiłem.
Panie profesorze, no tak jakoś strasznie ponuro weszliśmy w taki temat, bardzo smutny. No a może coś sympatycznego, może te grzyby robią dla nas coś dobrego również.
A oczywiście, że tak. Ja myślę, że jak Państwo...
No bo tak, wie pan, jak ja teraz słucham pana, no to naprawdę żyć się odechciewa.
No, panie Wiktorze, doszliśmy do momentu, gdzie czasem jak mam spotkania z ludźmi i są duże sale audytoryjne, to wiele osób podnosi palec do góry i mówi, po co nam pan mówi o tych rzeczach, będziemy się teraz bać jeść i wychodzić gdziekolwiek. Natomiast grzyby mikroskopowe mają swoje plusy, chociażby sery różnego rodzaju, chleb, ale także tokaj. I to jest ciekawostka, że tokaj, ten szlachetny, to jest tak zwane wino botrytyzowane, czyli zbierana jest winorośl porażona przez grzyba powodującego szarą pleśń, a znają Państwo tego grzyba i tą chorobę z truskawki chociażby. I takie w początkowej fazie infekcji owoce winorośli są poddawane fermentacji i stąd mamy tak piękny, szlachetny alkohol. Więc, szanowni Państwo, grzyby mikroskopowe są obok nas, wiemy, że są zagrożeniem, ale dzięki nim jest życie, bo jednak powodują rozkład materii organicznej, wprowadzają w obieg składniki pokarmowe i możemy dzięki temu żyć. Ostatnio taka bardzo ciekawa praca się ukazała, która szacuje, że 30% organizmów na świecie to są właśnie grzyby. Więc my z grzybami musimy się nauczyć żyć, żyjemy od dziesiątek tysięcy lat i będziemy żyć, wiedząc, że są obok nas, ale z większą wiedzą niż dotychczas, bo większość osób jednak kojarzy grzyby w postaci pieczarki, borowika czy grzybów kapeluszowych.
Panie profesorze, no dziękuję za taką fantastyczną, bardzo ciekawą rozmowę. Mam nadzieję, że znajdzie pan jeszcze kiedyś czas, żeby nam opowiedzieć o innych patogenach, z którymi pan ma do czynienia.
Ja również bardzo dziękuję i liczę na to, że wiedza fitopatologiczna i mykologiczna pójdzie w świat i coraz więcej nas, fitopatologów, będzie w naszym kraju, bo jest nas naprawdę coraz mniej.
Dziękuję bardzo, a moich widzów i słuchaczy zapraszam na kolejne spotkania z ciekawymi ludźmi.